I mówi cały czas relax.
No to powiem wam tak. Jakby na obronę tego, że nie trzymałem gardy, to tak naprawdę nie mam nic. Bo co się ma noga, co się mają cukry do trzymania gardy, nie? <laughs> Więc tutaj kurwa nic nie ma do powiedzenia. Ale jeśli chodzi o nogę, fajnie jakbyśmy mogli obejrzeć tą walkę. Bo tam bym wam mógł na bieżąco pokazywać, ale to nie wiem, czy Fame by mi nie ten... To chyba od razu jest skasowane. Siema, co sądzisz o dramie Gimpera? Ten remis był rozliczany po kursie 1, więc nic nie zburzył. No to ja nie wiem, o co chodzi. Drama Gimpera? Nie wiem.
Siema, co sądzisz o
Ta noga mi pierdolnęła chyba w 10 sekundzie, czy jakoś tak 15 sekundzie walki. I Dany to zobaczył, nie? I wtedy ruszył. I też sędzia w ogóle już chciał przerwać, bo podbiegał do nas sędzia, ale dzięki temu, że zacząłem oddawać ciosy, to sędzia uznał, że puścić tą walkę. I dobrze, nie? Bo to by była mega lipa, jakby w 15 sekundzie już była przerwana walka. I ogólnie wybieram się na rezonans, bo kurwa w niedzielę wieczorem to już chodzić nie mogłem.
Trzymaj się nogę.
Teraz jest trochę lepiej, ale boję się, że coś tam pierdolnęło jeszcze. Bo miałem zerwane krzyżowe przednie. No ale to normalnie chodziłem. W stabilizatorze mogłem normalnie chodzić, a teraz kurwa nawet w stabilizatorze nie mogę normalnie chodzić. Kuśtykam. No ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że po prostu jest jakoś tam nadwyrężona, czy coś takiego. Że tam się nic więcej nie stało. Sylwek, kupony nie przepadły. Ja obstawiłem Maksyma i po prostu walka została anulowana na Betclicu. Aha, okej. To git.
Kupony nie
Czyli ktoś, kto obstawiał Maksyma, to anulowane po prostu. Aha.
Maksyma i po prostu walka została anulowana.
Spoko. No ale u mnie największy problem, wam powiem, jest z cukrami, jeśli chodzi o cukrzycę.
Czy ktoś postawił Maksyma czy Filipa?
Bo ja tak miałem już podczas pierwszej walki, nie? Z Błońskim, że w trakcie walki cukier wyjebało w kosmos, a wtedy człowiek, kurwa, się tak no z dwa razy szybciej męczy i po prostu mięśnie inaczej pracują. To jak macie kogoś w rodzinie z cukrzycą typu 1, to możecie tam pogadać, nie? Co się dzieje, jak jest cukier 300, 350. No ja tak miałem już na walce z Błońskim. Ale Błoński to i tak by mnie tam najebał, bo Błoński jest dobry zawodnik. Ale ja wtedy myślałem, że po prostu coś spierdoliłem z insuliną, że strzyknąłem za mało czy coś takiego. I teraz na tą walkę ja sobie zrobiłem tak, że ostatni posiłek zjadłem tak z 4-5 godzin. Więc 2-3 godziny przed walką ja już miałem idealnie wyrównany poziom cukru. Miałem cukier na poziomie 100, 120, 130, nie? I mierzyłem tak mniej więcej co 5 minut.
Nic nie jadłem już, więc nic nie miało szansy mi tego cukru podnieść. I wychodzę do walki. Musiałem zdjąć ten mój czytnik cukru, nie? I ostatni raz mierzyłem, patrzę, tam chyba było już powyżej 200 i strzałka w górę, nie? Że rośnie. Mówię, kurwa, co się dzieje? Jakim cudem? No i po walce leżę u tych doktorów, oni mi mierzą cukier, a tam kurwa ponad 300. No i ja pytam, no kurwa, no jak to jest możliwe? Drugi raz ta sama sytuacja. I no i tam lekarz mi zrobił taki ten wykład, nie? Że to jest normalne, jeżeli ktoś ma cukrzycę, bo to z powodu adrenaliny wyrzucają, nie? Wyrzuca się ten cukier. No i po prostu z tego powodu no te walki już kurwa nie są dla mnie, nie? Bo to za każdym razem będzie. Bo walka to jest za każdym razem stres. Jakby Dany i tak bardzo ładnie się pokazał. I na pewno cukrzyca, no to tam no coś tam mi blokowała, szybciej się męczyłem i tak dalej, ale ja gardę i tak mogłem kurwa trzymać, nie? Nie wiem, co się stało, że tej gardy nie trzymałem, no bo
Jeszcze jedno. Live z hotelu przed gala to istny organizacji Myślę, że powinieneś lecieć w ta stronę i przy każdej gali pokazywać taką stronę.
miałem to w głowie, krzyczał to nawet mój trener, trzymaj gardę, a i tak te łapy opuszczałem. Walka to chyba dla mnie jest taka sytuacja stresowa, że wszystko jakoś zapominam, tylko instynktownie jakoś działam.
XD. To zamówił. XD.
Musiałbym się nauczyć jakiejś kombinacji ciosów, żeby to już weszło mi jakoś w instynkt. Dzięki dziwkozaurze. Dzięki. Tak, w listopadzie ma być 12. No i tak jak tylko jedną kombinację robiłem, że jak Dany podchodził, to ja głowę w bok i cios na tułów i dokładałem prawy sierp. I to była moja kombinacja. A znałem tych kombinacji znaczy różnych z 5-6. Czemu nie używałem innych? Nie mam pojęcia. Ani razu szarży nie zrobiłem takiej mojej, ani razu nie robiłem takiego uniku i cios na tułów i poprawka lewy sierp. Nie wiem. Wszystko jakoś pouciekało z głowy. Ale no, mega źle się czułem, jak leżałem u tych lekarzy i mi tam to tłumaczyli. Też dużo osób mi teraz pisało z cukrzycą, że nie powinienem tego robić, nie? Że mi zdrowie jebnie. Bo to coś tam nadnercza. Czekajcie, ktoś mi tutaj napisał dzisiaj jakiś taki komentarz.
Twoja porażka z Dannym Ferrarim to jednak wielka ujma. Wydaje się, że to nie fair podejście wobec Watahy i twoich trenerów.
Gdzie to jest? Na Instagramie. Twoja porażka. Sorry, nie zdążyłem przeczytać. Tutaj mi ci jakiś ziomek napisał. Siemanko, pozwolisz, że przedstawiać się nie będę, po prostu okazjonalny ze mnie widz. Jako że kolejny raz wziąłeś udział w gali MMA, a i zapowiadasz, że może wrócisz do innej federacji, to lekko cię uświadomię, chociaż chuj, może nie odczytasz, ale serce mi się kraje. Otóż nie wiem, czy wiesz, ale sporty siłowe w ogóle nie są wskazane w twojej chorobie. Skoro liczysz kalorie i używasz insuliny, to wnioskuję, że masz typ pierwszy. Jak pewnie zatem wiesz, nie masz swojej insuliny, która obniża poziom cukru.
Nie, że masz mało, po prostu nie masz. A wiesz, co masz za to? Działające nadnercza. Ogromny stres związany z walką, mówię o prawdziwej walce, nie porównuj jej z treningiem, bo nie muszę tłumaczyć wagi różnicy.
Widziałeś się
Napędza nadnercza do wydzielania i amin ketocholowych i kortyzolu, który działa zajebiście pobudzająco na produkcję glukozy i osłabia działanie wstrzykniętej insuliny.
temu ogarniałeś wejście
Jaki jest efekt? Zapierdalasz z cukrem 500 mg plus i się dziwisz, że walki nie idą? No i sporo dostałem od cukrzyków takich wiadomości, nie?
Gdy
<clears throat> Więc dla mnie jedyna opcja, żeby móc walczyć,
milionów 46 milionów jak
to nie wiem, kurwa, chyba na haju być podczas walk, nie?
to
<laughs> Żeby się nie stresować, żeby nie wywalało tej insuliny. No takie skomplikowane to jest. Dziś mi się śniło, że przeprowadziłeś się na moje osiedle i zrobiłem z tobą zdjęcie. A i tutaj gdzieś Wardęga, wywiad w oktagonie.
Przeprowadziłeś się na moje osiedle i zrobiłem
Widziałem też, ktoś jakiś dał komentarz taki.
Wytrzymały.
Oj, biedny Sylwuś. O, tutaj. Niestety nie każdy ma okazję żyć jako zdrowy człowiek na tym świecie. Współczucia, Sylwek, też jestem diabetykiem. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jaka jest to przesrana sytuacja. Pewnie nieraz ktoś ci mówił, nie jedz słodkiego, nie możesz. Tak wielka jest właśnie edukacja na temat cukrzycy w Polsce. Niestety nie nadajemy się do takich sportów. Lepiej sprawdzałbyś się w cardio, co już udowodniłeś 10 lat temu. Wielkie serce dla ciebie. Dzięki, Sasi.
Ciągnij te
Ściągnij to. Nie, nie, nie ściągam okularów.
przełkniesz to przez gardło, nazwisko Jaruzelski.
Na czym polega cukrzyca? Typ pierwszy, jaki ja mam oraz Sylwester, polega na tym, że w ogóle nie wytwarzamy insuliny. Musimy mierzyć cukier kilka, kilkanaście razy dziennie oraz na każdy posiłek wstrzykiwać sobie insulinę. Każdy posiłek musi zostać przeliczony na odpowiednią dawkę insuliny. Dla każdego człowieka jest ona inna i zmienia się czasami z każdym dniem. Choroba, waga, aktywność fizyczna, wszystko ma wpływ. Również przyjmujemy insulinę całodobowo codziennie o tej samej porze. Jeśli weźmiemy za mało insuliny, cukier podskoczy do zbyt wysokich wartości, co powoduje drastyczną ospałość, utracenie koncentracji, a w dalszym rozrachunku powikłania zdrowotne. Gdy przyjmiemy za dużą dawkę na posiłek lub nie zjemy czegoś, to cukier spadnie i możemy zemdleć, a to czy obudzi... No to tam, ja to tam tak nie mam, że jak mam niedocukrzenie, to mdleję. Jeśli taka sytuacja będzie się powtarzać, możliwa jest śmierć, jeśli pomoc nie zostanie udzielona. Ja trafiłam do szpitala w śpiączce, już umierając, cukrzyca to choroba śmiertelna. Ale czekajcie, co mi tu...
Tak szczerze. A
Jej zaniedbanie to powikłania i znaczące skrócenie życia. To widać po twarzy Sylwestra.
przegrał.
Przy wysokim poziomie cukru krew nawet inaczej płynie i tkanki bardziej podatne są na uszkodzenia. No właśnie, bo tutaj ludzie się często zastanawiają, dlaczego jest tak, że ja dostanę jeden cios i ja już mam takie limo, nie? I ja tak ogólnie nie mam. Jak ja trenowałem, to od trenera nieraz dostałem mocniejszy strzał I nie miałem wielkiego śladu, nie? Ale właśnie podczas walki, jak ja mam ten cukier wyjebany z powodu stresu mocno w górę, to jakoś te wszystkie obrażenia są u mnie bardzo widoczne i od razu się robią wielkie siniaki.
Telema, jeżeli chcesz wygrać, to jak najszybciej trenuj.
U innych się tak nie robią, nie? Przecież niektórzy dostają chyba mocniej i jest git, nie? <clears throat> Jej zaniedbanie to powikłania i znaczące skrócenie życia. To widać po twarzy Sylwestra: przy wysokim poziomie cukru krew nawet inaczej płynie i tkanki bardziej podatne są na uszkodzenia. Kondycja znacząco spada i mamy zadyszkę od razu, obojętnie do tego, jak bardzo jesteśmy wysportowani. Sylwester sam pisał, że ze względu na stres cukier ze 120, który jest bardzo dobry, podskoczył mu do 320. Tak działa adrenalina i stres. Można by się rozpisywać godzinami na temat cukrzycy typu 1, ale nie warto. No, więc kurwa raczej ja do walk nie wrócę, nie?
5 złotych.
Teraz i tak mnie czeka operacja nogi, więc... Jak tam twój ładna twarz moja? Bardzo dobrze, dziękuję. No dobra, przejdźmy do ciekawych materiałów, bo